Po remontach remizy wojakowej i w Porąbce Iwkowskiej przyszedł czas na ostatni etap remontu remizy w Iwkowej. Na tym etapie będziemy ocieplać budynek. Chodzi o to, żeby poprawić warunki tego budynku, jeśli chodzi o energooszczędność. No będziemy w ten sposób chronić powietrze nasze, żeby, żeby jak najmniej tych spalin było w powietrzu. Następnie chcemy poprawić estetykę, czyli elewację, plus wszystkie obróbki związane z elewacją, jak również otoczenie tej naszej remizy. To jest zakres już końcowy, taka może być kosmetyka, z tego względu, że kilka lat wcześniej w poprzednim etapie wykonaliśmy wcześniejsze prace wewnątrz budynku. Koszt jest około stu tysięcy. E, oczywiście część środków mamy własnych, bo zawsze musimy je zapewnić, natomiast e, częściowo wydatki związane z energooszczędnością, czyli z ociepleniem, są pokrywane przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, a częściowo mamy z, z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego. Zależy nam na tym, żeby, żeby ten obiekt funkcjonował i utrzymanie było jak najniższe, bo musimy myśleć też o tym, żeby i chronić środowisko, ale również nasze pieniądze.